Dzisiaj zostałem taką piękną małpką i zostanę najsilniejszą małpą mutantem, jeżeli uda mi się wykonać wszystkie zadania. Zaczniemy od klaty. Klata najważniejsza, najlepiej wygląda. Dawaj, ćwicz, ćwicz moja małpko piękna. O, ćwiczą się mięśnie, dobrze. Czyli ćwiczą się bary, klata. Kondycja mi chyba schodzi. O, o, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem, co tak mało? Dobra, ćwicz, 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 dołożymy ci trochę. O, i po dziesięć klata, już mam dwieście. Nawet nie zauważyłem kiedy. Czyli zaraz, chwila, moment, wykonamy wszystkie zadania i wtedy zmienię się w taką potężną małpę, że nie uwierzycie. A co się stanie, jak tutaj mi to zejdzie do zera? <gasps> A muszę teraz odpocząć, aż się naładuje do końca. No dobra, ale ja już jestem chyba tak silny, że ja już mogę tu pięćdziesiąt kilo. No, podnoś, podnoś, małpko. O, pięknie. I raz, i dwa. Co jest? Jak to tylko dwa? No co ta małpa nie ma siły więcej? Nie ma. Kondycji jej brakuje, ty gnido! No nic ci ta klata nie urosła tu, musimy nad nią popracować. Potrzebujemy trenera, a właściwie trenerki, jest pierwsza z Afryko. Ona będzie tu ładnie dopingować. Bez trenerki to pierwsze daje pięć, a z trenerką sześć, dwanaście. Dobra, czyli jak damy sto kilo, to kilo nie podniesie. Sorry, małpko. No pięćdziesiąt też nie może, no jaja se robię. Czekajmy, aż się załaduje. O, to dwadzieścia cztery i już nie ma siły. Nie, no dobra, musimy to jakoś naładować. A to się chyba ładuje pływaniem. Tutaj zrobimy, tak, rośnie sto cztery, sto sześć, sto siedem, ale ta kondycja leci i cyk, dwieście. Chyba mogę szybciej, patrzcie, sześć na godzinę i leci po trzy. Dobra, dwieście czterdzieści mamy kondycji. Easy! A bo kondycja też potrzebna. trzy procent już mamy, ale już dziesięć procent jest. Klaty. Nie no, klatę musimy zrobić. Klata musi być do końca zrobiona. I sto kilo w końcu można. Dawaj, podnoś sto kilo. Podnosi! Dobrze, a nie, po pięćdziesiąt lepiej, bo może aż pięć razy podnieść teraz. Tylko cały czas mamy za mało tej kondycji. On będzie to podnosił i podnosił. Teraz odpoczywać musi, no. Ty nie masz odpoczywać, tylko ćwiczyć. A wy lubicie ćwiczyć czy nie? Możecie dać znać, bo ja to codziennie biorę sobie takie sto kilo i normalnie tak sto kilo codziennie podnoszę sobie, o. Widzicie? Nie, dobra, ten za bardzo odpoczywa, jemu się w ogóle nie chce ćwiczyć. Jemu musimy zrobić taką kondycję. A i zmienimy trenerkę. Czyli teraz tak, kondycja sześć na godzinę płynie, to ma plus trzy. Ale jak zmienimy trenerkę, a jednak nie zmienimy, bo ta gnida jest za codzienne nagrody, czyli dopiero jutro mogę ją mieć. Ale teraz możemy dostać sto tego, sto tego, jeden potek, sto tego. Dobra, mamy sto golda, mamy sto golda. dziewięć na godzinę pływaj. dwanaście, piętnaście? Nie, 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 przy piętnastu tracę, tracę, tracę. Przy dwunastu rośnie plus sześć. Zobaczmy, czy te sto golda coś da. Tu są pety! Dawaj najlepszego peta, jakiego masz. I Jakiś dziwny smok, czy to najlepszy? Nie, to chyba najgorszy. Dawaj jeszcze, więcej, więcej, więcej. A znowu najgorszy, ale za trzecim razem. Ło, jest żółty. No, zielony, dobra, to był zielony. Jeszcze jeden. No i znowu najgorszy. Ale zobaczmy, ile one dają. Teraz założymy je. A jak ja bym chciał więcej golda? Halo, to gdzie, gdzie zdobyć więcej złota? Pani Elzo! A pani Elza jest za dwa tysiące robuxów. Serio? Tu za trzy tysiące jakiś Rainbow Pegasus. Co to jest w ogóle? A gdzie ja chcę może złota? Ej, tu, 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 tu będzie złoto. Muszę poczekać pół minuty na przeciwników. Może nikt się nie zgłosi i ja wygram sam. O nie, ktoś przylazł! Idź stąd! Ja, ja nie chcę z tobą przegrać. Idź se, idź se, sio! Polas. Uwaga. Trzy, dwa, jeden i dawaj złoto, dużo złota, bo bez złota nie robota. O! I wyrywam drzewo! Jest! Wyrwałem pierwsze drzewo! I drugie! I po wszystkim wyrwałem wszystkie drzewa i... Dostałem cztery potki, okej. Czemu nie golda? Ja dalej nie wiem, jak się zarabia pieniądze! No już więcej petów chyba tu nie zdobędziemy. Jeszcze ja tyle samo dostaję, plus sześć dalej, no co jest? Złodziejstwo! Nie dość, że za darmo dostałem złoto, to jeszcze nic to nie daje. Jest tysiąc kondycji! Ja mam nadzieję, że te pety chociaż mi będą dawać coś do siły. Zdejmijmy je i za takie sto kilo dostanę trzydzieści sześć, a z petami pięćdziesiąt jeden! O ja, dobra, to daję, dodaję do mięśni. O, już mogę sto kilo, nawet nie zauważyłem, wcześniej było pięćdziesiąt. Ale już mu klatę widać! No normalnie mu zaczyna klata rosnąć. O, i zaraz robimy teraz wszystko tutaj na maksa i ewoluujemy na taką bydlacką małpę. Tylko tu trzeba zrobić kondycję, bo ja nie wytrzymię. <gasps> Ja mam potka przecież za darmo. O, osiemnaście. Na dziesięć minut to mamy. O, teraz tutaj. Nie, nie, nie dam rady dwadzieścia jeden na godzinę jeszcze płynąć, ale dam radę darmowego spina odebrać. O, pieniążki. Właściwie napój na pieniążki. Tylko byłoby fajnie, jakbym wiedział, jak tu się te pieniążki zarabia. Tu się nigdzie nie da. Ale najważniejsze, że możemy już pływać na maksa. O, dwadzieścia pięć na godzinę, ale sześć tysięcy tu mamy kondycji. No jeszcze mogę tutaj drzewa wyrywać. Tylko co mi da wyrwanie tego drzewa? Zaraz zobaczymy. O, dawaj, rwij to! sto dwadzieścia golda i strong aura. dziesięć procent siły więcej. Czyli to tu się golda dostaje. Dawaj pieniądze za drzewo! sto trzydzieści dwa. Tu są potem coraz mocniejsze drzewa. Nie no, to jest za trzy i pół tysiąca. Nie mam tyle siły chyba. Mam tyle siły czy nie? Mam! Nie mam, ale zaraz będę miał. A kolejne jajco jest za trzysta. To ja wyrywam kolejne drzewo i dostanę za to stówę. O, co to jest? Gdzie ja jestem? Halo? O, święty Mikołaj. W marcu. Nie wiem, może się święta przesunęły, czy co? Może się spóźnił z prezentami. Halo? Aha. I o co chodzi? Dobra, ja nie wiem, o co tu chodzi. Ja chcę wrócić. O, ale teraz szybciej biegam. Dobra. Patrzcie, jajco za trzysta. Uwaga, uwaga. Za trzysta. Ciekawe, jakie to będzie. Wow! Epickie. I to już daje razy jeden cztery. No to teraz to będziemy mieli siłę. Dobra, robimy klatę na maksa. Zobaczmy, ile jesteśmy w stanie podnieść. dwieście?
Oczywiście, że tak! I sto szesnaście... O nie, o nie, o nie, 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 nie. To trzeba tutaj. Stówką normalnie, ale teraz leci trzy tysiące trzysta, trzy dwieście. I zaraz zrobimy na maksa. Teraz jak leci ta klata, mówiłem? Teraz się rozkręcimy! O, i nawet nam tu starcza, bo mamy sześć tysięcy kondycji. A jeszcze mam cztery minuty bonusu kondycji. Możemy wykorzystać ten bonus, tylko najpierw zróbmy klatę do samego końca. O, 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 już nie ma siły, już nie ma siły, co? Jeszcze tyle różnych mięśni musisz poćwiczyć. Ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się, musisz siedem tysięcy klaty zdobyć. Ale mu to rośnie tam i jak cię kręcę. Jest siedem tysięcy! <laughs> Patrzcie, jaki wielki, dobrze. Czyli mamy już klatę na sto procent, pozostała reszta rzeczy. I na siedem tysięcy też musi być kondycja. Dobra, kondycję mogę zrobić przez jeszcze trzy minuty. I zobaczcie, co się stało, jak minęły te bonusy. siedemnaście tysięcy mamy. Mogę jeszcze użyć tych potków. I teraz mięśnie plus pięćdziesiąt procent. O, i ja wiem, co zrobić jeszcze. Mamy siedem tysięcy siły teraz. Zobaczymy, ile pieniędzy da mi kolejne drzewo. Wyrywamy kolejne drzewo. Za tamto była stówka, a teraz za te kolejne pięćset siedemnaście. A i teraz mogę tego potionka użyć. I wtedy za takie drzewko siedemset golda. Easy. I jak mamy trzy tysiące, idziemy po jajo i robimy normalnie resztę. Wszystko na maksa. I zrobimy ewolucję tej małpy. Dawaj za dwa tysiące teraz. Co to poleci? Oby dobre, oby dobre. No chyba zwykłe. Ale te zwykłe ma razy dwa. Tu możemy poćwiczyć ręce. Czyli będziemy tachać skałę. Dawaj, tachaj, tachaj, tachaj. Plus czterdzieści dwa, a to jest pierwsza kulka dopiero, a druga kulka jest mocniejsza. Plus osiemdziesiąt cztery. Trzecia, czwarta. Ile tych kulek? Ja mogę już sto kilo. sto kilo kula normalnie toczę ją, ale jaja i dostaję po sto sześćdziesiąt siły. I tutaj będą rosły ręce, ale będę miał bydlackie ręce. Dobrze, a mogę już stówę? Można stówę i można dwie... Nie, dwieście nie, dwieście prawie, prawie, prawie. Za chwilę będziemy mogli dwieście kilo, bo mamy już pięć tysięcy siły tutaj. I cyk! dwieście kilo kulę. A czemu on tam na koniec jej nie, do, nie dorzuci? No ej! Mocniej! Ale mu łapy urosły, co się stało? pięćset kilo jest od dwudziestu czterech tysięcy. No dobra, ale ręce już mamy na dziewięć tysięcy. To znaczy, że mamy już zrobione ręce też. Zostały tylko nogi, plecy i brzuch. I mamy dziewiętnaście tysięcy siły, bo dwanaście plus siedem. Ło, kolejne drzewo dopiero na dwadzieścia siedem tysięcy. To musimy iść zrobić teraz brzuch. Brzuch zrobimy. Zobaczmy, jak się robi brzuch. Uwaga, wchodzimy na drzewo. Ale jaja! Na drzewie jak fajnie! Dobra, ma na łańcuchu tutaj ciężar. I robi brzuszki po trzydzieści trzy. A to są w ogóle te pierwsze chyba brzuszki. To jest kilogram dopiero. Ile możesz kilo podnieść? pięć da radę. Po dwieście siły mu rośnie, ja nie wierzę. No halo, dorzuć coś. Dorzucił, jest dwadzieścia kilo. Ile, ile tam talerzy lata, <laughs> co się dzieje? A teraz tylko sto dziewięćdziesiąt pięć cwaniaczek dostaje. Coś nas tu oszukują. Ja, by, ja bym to zdjął i założył dużo tego, i tego, i tego. No i dobra, wyćwiczył brzuch na jedenaście tysięcy. Zobaczcie, jak już blisko jesteśmy. Zostały tylko nogi i plecy. Jaki wielki brzuch! No tak, ale widać, że nóg to, nogi to omijał. Nie ćwiczył tych nóg. No i pleców. Najgorsze na koniec. Ale jak mamy trzydzieści jeden tysięcy siły, to zobaczmy, ile teraz dostaniemy za wyrwanie drzewa. Może dostaniemy lepsze pety. Wyrywaj to drzewo. Dobra, powinno pójść easy. Oczywiście, że poszło. I trzy tysiące sześćset golda. To teraz możemy otworzyć kolejne dwa jajca. Pierwszego poszło to samo, to jest chyba dwa iks ma. I z drugiego jajca. Dobra, patrzcie, to jest chyba też jakiś rare albo epic. Razy trzy. Ale teraz będzie to leciało. Robimy teraz nogi. Rób te giery. Automatycznie. O, no, zwiększaj ciężar, gościu. Zwiększaj, zwiększaj. sto czterdzieści siły już potrzebujemy zrobić siedem tysięcy. Patrzcie, jak mu nogi rosną. Normalnie mu muły rosną. Tylko trzeba by zwiększyć ten ciężar. O, więcej! <laughs> Ale fajnie! dziesięć tych talerzy dołożyliśmy. Dobra, ściągamy wszystkie dziesięć, założymy takie. Ale jaja. To też już podnosi na maksa. A sto kilo podniesie? Nie. sto kilo nie podniesie. Ale podniesie tutaj. To jest już z pięć miliardów kilogramów. To on ma tutaj założone prawie tyle samo, co ja podnoszę tutaj sto kilo. Ale nigdy ta małpa nie będzie taka silna jak ja. Nigdy! Dobra, siedemnaście tysięcy mamy na nogi. Ole, bydlackie nogi już urosły. Po ile? Po pięćset czterdzieści dwa. On co tu pozakładał? O, ale tutaj to już leci. Patrzcie, jak spada kondycja. A, już nie ma siły. Dobra, jak nie masz siły, to idziemy na coś innego. Bo zostały nam do zrobienia tylko plecy, które możemy zrobić tutaj. Dawaj, ćwicz, ćwicz, ćwicz. Tachaj, tachaj, bo musimy ewoluować, musi się zmienić. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądała małpa, która jest jeszcze silniejsza. Ale to pięknie rośnie. Uwaga, i jest wszystko wykonane. Tak, teraz możemy się zmienić. Uwaga, uwaga. Wielka bydlacka zwykła małpa zamieni się teraz w kamienną małpę. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.